Cześć Leonku, tata jest na jarmarku, zobacz, tutaj mamy karuzelę. Zobacz, jaka ogromna. Widzisz? Tutaj można siadać. Proszę bardzo, tutaj jest, są miejsca do siedzenia, tutaj są koniki, na których można siadać. Ale teraz widzisz, nie ma dzieci, nic nie jeździ. A tutaj zobacz, co mamy. Olbrzymia wieża i jeszcze się kręci. Widzisz, to jest taki wiatrak ogromny. Tak trochę wygląda jak wielki tort. A tutaj na dole jest bar, widzisz, ludzie siedzą. A teraz idziemy szukać pociągów, tak jak Ci obiecałem. Zaraz będziemy kręcić film o pociągach. Do zobaczenia na dworcu. A teraz jesteśmy na jarmarku. Zobacz, stoją już choinki. Zobacz, tu są choinki świąteczne. Jest jedna choinka. Jest druga choinka olbrzymia. I ma gwiazdę na samej górze. A tutaj zobacz, co jest. A tu jest kto? Święty Mikołaj. Widzisz, Święty Mikołaj razem ze swoim pieskiem. Czy to chyba jest renifer, wiesz? To chyba jest renifer, ale czy on jest prawdziwy? Zaraz zobaczymy. Ma okulary, ale nie jest prawdziwy. Widzisz? Plastikowy, to jest tylko figura. Idziemy w takim razie dalej szukać pociągu. Cześć Leon, jesteśmy na dworcu. Idziemy oglądać pociągi. Tutaj mamy pociąg. Zobacz. Stoi na dole. Może podejdziemy bliżej, obejrzymy go. Pojedziemy windą. Winda się zamyka. Naciskamy i czekamy, aż winda przyjedzie.
Standort Obergeschoss eins.
Cześć Leon, jesteśmy na dworcu, na górze. Tutaj przyjechał jeden pociąg, widzisz? Tam po drugiej stronie, tutaj stoi drugi. Zobacz, taki wielki. Proszę bardzo, widać go z jednej i z drugiej strony. A tutaj zaraz wjedzie pociąg z czerwoną lokomotywą. Już go zapowiedzieli. Uwaga, patrzymy na tory. Zaraz będzie wjeżdżał. Najpierw odjeżdża ten. Patrz, odjechał. Odjechał. Ten też już odjeżdża. Widzisz, wagony się ruszają. Zobacz, odjeżdża. Widzisz? Zobacz, ile jest wagonów. Jeden, dwa wagony, trzy wagony, widzisz? I to był ostatni.
I odjechał. A teraz tutaj przyjedzie na ten peron, na ten tor. Przyjedzie, a jeszcze nie jedzie. Przyjedzie pociąg osobowy. Uwaga, może teraz przyjedzie.
Information I C E fünf nach Köln
Wszyscy czekają. Widzisz, tutaj czekają ludzie.
I E fünf
To są pasażerowie.
Bonn Hauptbahnhof über Hannover
Widzisz, czekają. Tutaj mamy automat do kupowania biletów. A my czekamy tutaj na pociąg, który zaraz przyjedzie.
An der Abschnitten A bis D die Wartezeiten von bis einundzwanzig.
Jeszcze nie jedzie, tu są tory.
Wird in den Abschnitten C bis
Tutaj na górze, zobacz, widać.
Die Wartezeit
Widzisz? O, tutaj może trochę będzie widać. Tutaj jest linia wysokiego napięcia, tu jest sieć, pociąg stąd bierze sobie prąd, bo pociąg jeździ na prąd. Oczywiście są też takie pociągi, które jeżdżą na ropę. Mają wtedy silniki tak jak samochody. Ale my teraz, o, przyjeżdża pociąg, uwaga. Patrz, jaki przyjechał. I drugi, uwaga. Wjeżdża. Patrz, jak szybko jedzie. Patrz, jak wjeżdża. Zobacz. Uwaga. Przyjechał. Drzwi się otwierają. I wsiadamy. Do zobaczenia.